Gaudeamus igitur iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.
Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność powitania Państwa na uroczystej inauguracji roku akademickiego. Rozpoczynamy rok akademicki dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście i jednocześnie rozpoczynamy kolejny rok naukowo-dydaktycznej działalności w Śląskiej Wyższej Szkole Medycznej w Katowicach. Szkoły, która śmiało wrasta w środowisko naukowe i medyczne naszego województwa.
Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membra quaelibet, semper sit in flore, semper sit in flore.
A oto firmy, które oprócz naszej uczelni, Śląskiej Wyższej Szkoły Medycznej w Katowicach, wsparły naszą inicjatywę. Firma Bielenda, firma Hairplay, wydawnictwo Elsevier Urban and Partner, firma Clarena, firma Yoko Cosmetics, firma Jadwiga, firma Donegal, firma Bellis, wydawnictwo lekarskie P Z W L.